Możemy wymienić tutaj na evencie. W Królu Wzgórza to już wam nie polecam, bo <laughs> tego nie warto już na końcu eventu robić, bo nie ma szans doścignąć tych ludzi. Ale na początku eventu zbierać sobie naprawdę warto, więc następny event będzie to, musicie to zrobić. E, ustrzel skina, strzelamy do wazy, rozbija się i dostajemy skina, a my chcemy wymienić to, co mamy, siedem, dziewięć, osiem, trzy na skina. Sprawdźmy, ile nam poleci. No to jest Fire Serpent, Holy Asimov, a my dostajemy trzynaście złotych osiemdziesiąt sześć groszy. Spoko, bonus do grania. piętnaście ziko, trzydzieści pięć złotych już mamy. E, więc zawsze coś do przodu. Wbijmy sobie w bitwę. Okej, nie zdążyłem. Za tą szesnaście nie chcę, chcę dwa na dwa. Znaczy jeden na jeden, nie dwa na dwa. No dajcie coś takiego jeden na jeden. Stwórzcie może, chłopaki. No nic, to tworzymy swoją. No i w ten deseń polecimy. <clears throat> mister G musiał chyba zmisklikować, skoro od razu dołączył. Ale próbujemy, siedemdziesiąt groszy, no to wygrywamy, no niedużo, ale wygrywamy. Okej, przegrywamy. Może teraz odda, może teraz odda. Okej, nie oddało. <laughs> A teraz? No i znowu nie oddało. Eee, ale mamy cashback z tych bitewek, więc też spoko. Do ekwipunku od razu trafia, a my stworzymy sobie jeszcze jedną. W ten sposób. Pyk, pyken, myken. I też od razu kogoś mamy. dwanaście ziko, próbujemy. Cyk. Green, no nie najlepszy skin, nie najlepszy, tani. I zaraz pewnie jak odpalę następną, okej. Okay. Jakbym odpalił underdoga, to bym wygrał, chciałem już mówić, a tutaj... Tutaj wygrywam. Pięknie, pięknie, pięknie. dwadzieścia złotych i pokazuję wam, co można z tymi skinami zrobić. Można je wrzucić sobie tutaj do yy, wymiany. Można wymienić skiny parę na jednego, albo jeden na parę innych, parę innych na parę innych. No, opcji jest dużo, ale zawsze jak coś tańszego wybierzecie, dostajecie cashback. Spoko sprawa, leci prosto do waszego portfela. Mm, Okej, dołączam sobie tutaj szybka, niezobowiązująca bitwa. Jedna osoba wygrywa, jeden z czterech. No nic, no nic, no nic. Eee, no to szukamy kolejnej. Czekamy może na kolejną, zobaczymy. Albo tworzymy swoją. Może nie all in. Nie chcę się w ten sposób jeszcze bawić. Ember.
Dwie dychy. Zróbmy w ten sposób. Kocham czekoladę. <laughs> Kto nie kocha. osiemnaście czterdzieści osiem. Poczekamy chwilkę, aż ktoś dołączy. Jak nikt nie dołączy, dodajemy bota, ale taka bitwa, taka kwota, że zaraz ktoś dołączy na C S G O Skinsie, zawsze ktoś gra, jak widzieliście. Tak więc, no nic. Mm, a dajmy sobie losowego bota Alexa. Eee, uhuhu. Poczekamy, aż tu nam dropnie. Mam nadzieję, że dropnie dużo. Alex wgrywał. Ale ostatnia skrzynka chyba rozstrzygnie to wszystko. Music Kity w ogóle ostatnio są strasznie tanie. Eee, I wygraliśmy. Mamy to. Mamy to. Picobello Bellissimo. czterdzieści siedem złotych. Tak. O. Dobra, otworzymy Olina. Czu, czu, czu. czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa. Nie chcę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie chcę trzydzieści na case'a. Co stwórzmy z dwóch skrzynek? trzydzieści siedem. Nie, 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 to musi być jeszcze za dwadzieścia. Nie chcę trzech procent Golden Coila, ale to nie, nie odda, a to, to, to odda. Broken Fang. Pyk, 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 pyk. E, czterdzieści siedem. All in. Tak o tu wjeżdża. No tu już chwilę bym poczekał, aż ktoś dołączy. Zobaczymy. Może ktoś dołączy, może nie. Wiecie, o co chodzi. Ja nie chcę tutaj zapeszać. I lecimy. Traitor. Czyli już mamy, już mamy zwrot. Jeszcze jedna skrzynka. Oby oddało jeszcze bardziej. Essa, Essa, Essa i wiecie, o co chodzi. siedemdziesiąt trzy złote z dwóch dych. Nie mam nic do dodania. No to jeszcze jeden all-in. Ja się na tym przejadę, ja się na tym przejadę, ale siedemdziesiąt trzy, no to sześćdziesiąt trzy i dyszka. I dyszka, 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 dyszku, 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 dyszku. Coś zadycha. Anubis? Anubis będzie w sam raz. Nie. Coś tańszego. Nie chcę jeden procent. Ja chcę pełniaczka. I teraz e, underdoga. Tworzymy. Pyk. I od razu Domin dołączył. No. Chce się chyba odegrać tutaj na nas. Zasrany underdog. Mówiłem, że się przejadę. Jeszcze wybrałem tego underdoga. Dobra, pokczampik dla niego i co? No ja dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. To by było na tyle. No i co? Do następnego. Yo!